Witajcie na moim nowym kanale, a co my tu mamy? Pewnie niektórzy z Was, patrząc na logo, domyślali się, co będę tu robił. Zgadza się, będę rozpakowywał różne rzeczy, gadżety, stroje, dosłownie wszystko, ale co najważniejsze, co tydzień wybiorę jedną osobę, która wygra rzecz z poprzedniego odcinka, więc warto tu być, ale szczegóły na samym końcu. I teraz nie ma co przedłużać, zaczynamy. Pierwszą rzeczą na pierwszy odcinek będzie najdziwniejszy transporter dla kota, jaki możecie spotkać w internecie, firmy Upet. Cena ze strony producenta to około sto dwadzieścia dziewięć dolarów. Przyleciał do mnie ze Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, co powie na to Jasiek. Później sprawdzimy, jak on w tym wygląda. Zobaczmy, co jest w środku. Jeszcze nie jestem takim profesjonalistą i nie mam nożyka specjalnego do papieru. Dobra, widać tutaj jest transporter. O, dobra. Dlaczego jest to jeden z najdziwniejszych transporterów w internecie? Przez tą dziurę. Tutaj jeszcze będzie szklana kopuła, gdzie kot wygląda jak kosmonauta. Z przodu wygląda dziwnie, z tyłu jak klasyczny plecak i w nim właśnie siedzi kot. Tylko jest i kopuła. Dobra, jak... Czy ona jest szklana, czy plastikowa? Ua! Plastikowa. Nie martwcie się, są dziury do oddychania, jest też siateczka, aby cały czas była ta cyrkulacja powietrza. Tutaj ląduje właśnie ta kopuła. Chyba. Nakładamy tu tą obręcz. Podkręcamy. Jak ją już przykręcimy, tak to wygląda. No i powiedzcie, że to nie wygląda jak statek kosmiczny dla kota. <laughs> Ciekawe, jak na to Jasiek zareaguje. Czyli tak to wygląda po stronie kota. Jakiejś wielkiej różnicy nie ma. Zresztą zaraz wam pokażę. Jak widzicie, nie ma żadnej różnicy, nie zniekształca obrazu. Dlatego jeżeli macie młodszego brata, to ten transporter też jest dla niego. Jest i nasz bohater, który trochę się stresuje. <laughs> Nie uciekaj, no popatrz, jaki transporter ci kupiłem. Popatrz, co myślisz o nim? Patrz. Jasiek chyba też pierwszy raz go widzi. Żegnamy już Jaśka, na tyle się pokazał, ale mam zamiar przetestować transporter i Jaśka na ulicy, więc idę go znowu złapać. Jasiek kosmonauta jest już w środku. Teraz wysyłamy go na dwór. <laughs> Niezbyt chętnie tam wszedł, ale Jasiek ogólnie jest bardzo bojaźliwy. Zobaczymy, jak będzie na dworze, bo na razie patrzy tylko przez te, przez te dziury, zamiast patrzeć przez tą główną i oglądać, podziwiać świat. Mam nadzieję, że zmieni się to na dworze.
Jak widzieliście, to tyle z naszego spaceru. Jasiek nawet głowy nie wystawił. Ciekawe, <laughs> chce wyjść. No. Wolność, wolność, Jasiek. No wychodź. Ach, nareszcie w domu. Ten spacer nie był udany, ale jeżeli uważacie, że wasz kot albo wasze rodzeństwo będzie chętnie podróżować tym transporterem, nie ma problemu, możecie go wygrać, wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał, a w komentarzu napiszecie, jakie miejsce chcielibyście pokazać swojemu zwierzakowi. Za tydzień ogłoszę zwycięzcę. Jasiu nie będzie smutny, że oddaję ten transporter, a oprócz zwycięzcy pokażę wam strój halloweenowy, który też możecie kojarzyć z internetu, też będzie do wygrania, więc subskrybujcie, komentujcie, no i wpadnijcie na Face'a, a my się widzimy w środę. Hej!